Witam Was wszystkich. Mamy 16 luty. Wybrałem się jak zwykle na zrzuciki. No i patrzcie. Kurde, tak jak wczoraj. Zeszłoroczny. Zeszłoroczny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwunastaczek. Ale bardzo fajny, ciekawy. Fajna korona. No fajne zrzuciki, kurde. O. No, także może z 40 minut, 30 w lesie, no i jest już, także zapowiada się, a tu uszkodzony jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, czternastek by był. Tylko uszkodzonego ma nadoczniaka. No to dzionek się zaczął podniesienia. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się.